Witamy na ekranie Martę Ziębę z Centrum Zrównoważonego Rozwoju i Karolinę Goś-Wójcicką z Instytutu Spraw Obywatelskich w Łodzi. Dziewczyny, pierwsze pytanie. Jaka jest historia Dom to Praca?
O, to już będzie 7 lat, kiedy zajmujemy się, a właściwie Instytut Spraw Obywatelskich zajmuje się tą inicjatywą. Ona przechodziła liczne zmiany nazw. Zaczęło się od projektu Zrobione, docenione, wiele warte. Później to był rok 2006.
Który to był rok?
W latach 2007-2008 realizowaliśmy duży projekt, w ramach którego <clears throat> zorganizowaliśmy sieć lokalnych liderek. Były to dziewczyny w poszczególnych miastach wojewódzkich, które organizowały happeningowe akcje miejskie. Dużo się działo. Zachęcam do odwiedzenia strony www.pracujemywdomu.pl. Tam można znaleźć zdjęcia z tych akcji jeszcze. Są bardzo fajne. Oprócz takich działań o charakterze informacyjno-nagłaśniającym problematykę, bo do takich działań też można zaliczyć zorganizowanie 16 konferencji prasowych, czy też w miastach regionalnych, czy też przyznawanie nagród Diamentowej Szczotki w pierwszej edycji. Na przykład jednym z laureatów, bo to jest tak zorganizowane, że nagrodę ex aequo dostaje za docenianie problematyki pracy w domu. Dostaje kobieta i mężczyzna, więc w pierwszej edycji laureatem był na przykład Szymon Majewski. Co jeszcze? No jeszcze oprócz tych działań właśnie takich happeningowo-akcyjnych prowadziliśmy działania takie bardziej, no nie powiem <laughs> naukowe, ale staraliśmy się zebrać eksperckie, o może to będzie dobre słowo. Zbudowaliśmy zespół ekspertów z różnych specjalistów, i specjalistek też, z bardzo różnych dziedzin, którzy próbowali zidentyfikować, czym w Polsce jest praca w domu, to znaczy jak ona jest w systemie prawnym widziana i jakby co z tego wynika, jakie są konsekwencje dla osób pracujących w domu. I to udało nam się opracować w takim raporcie, który wydaliśmy chyba latem 2007 roku. Później mieliśmy Znaczy pracowaliśmy siłą wolontariuszek i wolontariuszy, więc ta nasza działalność głównie polegała na wyszukiwaniu bieżących informacji i publikowaniu ich na stronie internetowej. Ale więc taka druga odsłona, tak, Dom to praca, to było Pracujemy w domu i zaczęło się w 2010, ale właściwie projekt był w 2011 roku realizowany.
Zgadza się. Tutaj w tym projekcie, jakby w tamtej odsłonie <clears throat> inicjatywy zajęliśmy się przede wszystkim taką pracą badawczą czy to ekspercką. Przede wszystkim zrealizowaliśmy wtedy badanie jakościowe. Tak jak już Karolina wspominała, ten pierwszy raport to były wnioski ekspertów z różnych dziedzin. Natomiast tutaj zależało nam na tym, żeby dowiedzieć się, co o tej pracy, co o sobie myślą osoby zaangażowane w nią właśnie, czyli tak zwane gospodynie domowe. I siłami wolontariuszy oraz współpracowników przy inicjatywie zrealizowaliśmy 50 wywiadów ponad, po których przeanalizowaniu wydany został kolejny raport <clears throat> na ich podstawie. I dzięki temu, jakby dzięki tym doświadczeniom, tej wiedzy, no, mogliśmy zaplanować kolejne działania.
To znaczy ten nasz raport miał tytuł Kobiety pracujące w domu o sobie. I ten tytuł mówi wszystko to, co byśmy teraz chcieli osiągnąć. To znaczy ten nowy projekt, o którym szerzej zaraz Marta o jego działaniach powie, wymyśliliśmy wspólnie w naszych organizacjach w taki sposób, żeby dać jak najwięcej przestrzeni, jak najwięcej miejsca osobom pracującym w domu, żeby zaktywizować ich, szczególnie kobiety, do pojawienia się w sferze publicznej, do powiedzenia i zawalczenia o swoje prawa, żeby dać im narzędzia, a nie wykonać za nich robotę, żeby to oni tak naprawdę określili, co jest dla nich ważne i mogli o tym głośno powiedzieć.
Tak, tak jak Karolina powiedziała, taki główny wniosek, który został wysnuty <clears throat> po tej naszej pracy, był taki, że jest bardzo duży problem właśnie jeżeli chodzi o zaangażowanie osób pracujących w domu w takie życie publiczne czy społeczne. Natomiast z drugiej strony jest potencjał ku temu i dlatego jakby kolejny etap chcemy przeprowadzić w taki sposób, żeby, tak jak Karolina powiedziała, znalazła się ta przestrzeń.